Dzisiaj jestem w Ukradnij Brainrot i koło mnie jest Sami. I zobaczcie, co się pojawiło po lewo, jakaś nowa opcja admina. Tylko Sami, czy ja mogę to kliknąć, czy ja nie dostanę bana, czy czegoś takiego, bo nie chcę dostać go, co nie?
Nie, Luczku, spokojnie, nic nie dostaniesz, to jest twoje nowe zadanie, żeby dostać admina.
Co chwilę, czyli mogę naprawdę mieć twoje supermoce? Ej! To czekajcie, ja spróbuję sobie tutaj w to kliknąć i what? Zobaczcie, coś mi się wyświetliło. I pisze mi tutaj komendy Samiego i odblokuję, wow, coś takiego czerwonego i mam 5 zadań, czyli otworzyć 5 lucky bloków adminowych, znaleźć Samiego na mapie, dać brainrota Samiemu, znaleźć brainrota Luczka i przejść szkołę Samiego. No dobra, to czekaj, ja mogę zrobić już pierwsze zadanie, bo to jest chyba proste.
No tak, tylko tak się nie ciesz, bo potem naprawdę będzie to ciężkie i będę mógł cię zbanować, jak będziesz złym adminem.
Nie no, spokojnie, zobacz, ja tutaj mam akurat takie lucky bloki, które sobie otworzę. Tak, uwaga, 3 lucky bloki otwieram i miałem tutaj akurat 5 w mojej bazie. Ty, to jest jedno z prostszych zadań i wyleciało mi Alessio prawie 6-7, ale w sumie tak, dostałem go, mogę go zatrzymać.
No właśnie nie możesz, jeżeli chcesz być adminem, to musisz wszystko usuwać, co jest najlepsze, bo i tak będziesz miał najlepsze rzeczy, rozumiesz?
No w sumie to tak, <laughs> to się zgadza, tak, to ja usunę może tego mojego 6-7, <laughs> dobra, usuwam te brainroty, a czekajcie, kliknę sobie tutaj po lewo w te moje umiejętności Samiego i tak, zrobiło mi się, tylko chwileczkę Sami, czemu jest kolejne zadanie znajdź Samiego na mapie? Przecież to zadanie będzie jedno z najprostszych na świecie, ale wow, ile tutaj jest Samich na mapie, gdzie ty się ukryłeś?
No właśnie nie powiem ci, o to wchodzi w tym zadaniu. Musisz mnie znaleźć, jeżeli chcesz zostać samim i mieć moje umiejętności.
Ale przecież to jest za ciężkie, tutaj jest za dużo tych klonów, a może zacznę pałką uderzać, tak, wtedy na pewno znajdę gdzieś jakiegoś Samiego, ale nie no, on może być przecież na dachu, wszędzie może być, ale ja chcę dostać te umiejętności i wiecie co, widzowie, ja sobie wejdę na przykład do sklepiku i co wy na to, żeby, może kupić pułapki w sobie na tego Samiego, albo na przykład wszystkie rzeczy, żeby na 100% znaleźć tego Samiego. Mam tutaj wszystko, nawet taką broń laserową, albo buggy bombę, ej, tak, to by było dobre, jeżeli rzucę tą bombę, to wszyscy zaczną, uwaga, tańczyć, jeżeli ona wybuchnie, bo uwaga, dzięki niej jest wszystko kolorowe, tak jest, a może zaśpiewam wam piosenkę, dryń, dryń, jedzie coś, to jest paczka Luczek Shop, dryń, dryń, puka ktoś. Tak, widzowie, to jest moja nowa pioseneczka, więc możecie sobie wbić na nią, tak, a ja cię sami za chwileczkę znajdę, gdzie ty tutaj jesteś.
Ej, chwilę, ale przecież to jest oszustwo, ty nie możesz używać takich wspomagaczy.
Co? Serio? Nie mogę? No to sorry Sami, już nie będę używał tych bomb i nie będę dawał ich w ciebie. A ja pójdę chyba gdzieś na sam koniec tych wszystkich samich, bo coś mi się wydaje, że ty gdzieś tutaj będziesz. Muszę popatrzeć się po prostu na wszystkie twarze tych samich. I tutaj jest jeden pajączek, tutaj drugi, ale chwilę, ty, czy ten Sami tutaj nie zaczyna się troszeczkę ruszać w tym momencie? Coś mi się wydaje, Sami, że to ty jesteś tutaj. Tak, chwilę, znalazłem cię tylko, o, ja się tutaj zaciąłem, a masz, to jesteś ty, juhu, udało mi się!
Ej, nawet nie wiedziałem, jak ci się udało mnie znaleźć. Gratulacje, ale dawaj, teraz trzecie zadanie na ciebie czeka.
Ej, w sumie i jestem ciekawy, jakie to ono jest, więc uwaga, w tym momencie kliknę w to i tak, mam zrobione drugie, a teraz mam daj Brainrota Samiemu taki prezent, tylko chwilę, ty, jakiego ja mam ci dać?
No takiego, jaki mi się spodoba. Wiesz co, ja sobie wybieram na przykład tego 6-7. On jest przepiękny i pewnie ty go lubisz. A teraz ja go zabiorę.
Tylko chwilę, Sami, ty go zaraz sobie możesz usunąć, czy coś takiego? No w sumie dobra, możesz go wziąć. I gdzie ty masz tutaj swoją bazę? Ty, ja tutaj żadnej nie widzę.
Ty jesteś taki głupiutki, ja moją bazę mam na końcu linii, więc chyba tam wejdę.
Ale chwilę, jak to Sami ma tam naprawdę jakąś swoją bazę? Przecież tutaj nie można nigdy wchodzić, te brainroty tutaj się kasują, o nie, ale chwilę, ty, mogę tutaj wejść? A w oddali ja tam widzę, ej, jakąś bazę Samiego, czy on tam trzyma swoje brainroty? Wchodzę tam, ej, Sami, poczekaj na mnie!
No pewnie, że poczekam. I o, ty już masz, widzisz, gdzie ja mam moją bazę, proszę bardzo, za chwilę ją zobaczysz, bo mało osób ją widziało.
Ej, w sumie to jest prawda, ja nigdy nie widziałem tego tunelu, byłem w innym, a tutaj, wow, przede mną jest cała twoja baza, ty, czyli będę mógł tutaj za chwileczkę też coś takiego mieć, jak będę grzeczny.
No tak, bo ty mi dajesz teraz swojego brainrota i robisz zadanie. I wiesz co, muszę znaleźć gdzieś jakieś wolne miejsce, gdzie mam dać tego brainrota. Pomożesz mi wejść na górę?
Ty, no pewnie, kradnij mi tego brainrota, w ogóle cię nie uderzę, hehe, to jest mój prezencik dla ciebie. I chwilę, wow, ile ty tutaj masz brainrotów w środku.
Mam każdego, jakiego chcę, 6-7 mam, ale w sumie ukradłbym jednego od ciebie. I wiesz co, chyba pójdę na samą górę, bo tam mam dużo tych brainrotów i miejsca na nie. Tylko mnie nie uderz, pamiętaj o tym.
No pewnie, że nie uderza. Tutaj, wow, cała baza Lucky Bloków admina. Jestem ciekawy, co ty tam masz na górze, co nie? Bo wiecie, Sami może mieć same najlepsze rzeczy. A my musimy po prostu mu tutaj towarzyszyć i dać mu ukraść brainrocika. Tak, już uwaga, jesteśmy na samej górze jego bazy. Wow, ty, masz tutaj gdzieś wolne miejsce?
No pewnie, że mam, zobacz tutaj i wow, widzisz, to mam wszystko, dawaj, rób kolejne zadanie.
No pewnie, że zrobię. Dobra, to uwaga, w tym momencie klikam w to i wow, mam zadanie zaliczone i mam teraz czwarte zadanie. Znajdź brainrot Luczka, ty, czy on tak będzie naprawdę wyglądać?
No tak, zrobiłem go specjalnie dla ciebie, Luczku, tylko rozejrzyj się dobrze po tej mapie, bo on gdzieś tutaj jest ukryty pod ziemią.
Serio, jest tutaj aż takie miejsce i a, ja spadłem na dół i chwilę, skoro to mają być podziemia, to może ten brainrot mój będzie gdzieś tutaj ukryty, tylko nie, ja go tutaj nie widzę, a chciałbym mieć te moce już odblokowane, ale mam je na czerwono, więc nie mogę tego zrobić. Czekajcie, a może tutaj pod tym wielkim samim jest jakieś przejście i chwilę, tak, tutaj jest jakieś tajne pomieszczenie, w którym są ukryte nowe brainroty. Zobaczcie, tutaj widzę tralalero, tralala i nawet inne jakieś tutaj w środku i nawet jest, ej, Strawberry Elephant, chyba jakaś jego pierwotna wersja, bo on wygląda zupełnie inaczej i ten Sami ukrył to w dobrych miejscach. I o, tutaj jest nawet ta świnka, Świniero Bombardiro. A czekajcie, muszę się rozejrzeć, bo może gdzieś tutaj w środku będzie coś nowego, na przykład w tym miejscu i widzę coś tutaj niebieskiego i ej, ja Tutaj widzę Brainrota Luczka nowego, który ma moją koszuleczkę z mojego sklepu luczekshop.pl. I są też dostępne takie maskotki na moim sklepie, a nawet taka poduszka kości. I jeżeli teraz chwileczkę kliknę w niego, to tak, te zadanie powinno się wykonać. Czekajcie, ja w tym momencie kliknę w te zadania i wow, pojawiło mi się, że mam zrobione. A teraz mam ostatnie, czyli przejdź szkołę Samiego. O, czy to nie będzie jedna z najcięższych rzeczy? Czekajcie, muszę teraz wrócić do mojej bazy i spytać się Samiego, gdzie jest ta szkoła? Ty, ja coś tutaj widzę, jakiś wielki budynek. Sami, czy to jest te miejsce, gdzie mam iść się pouczyć do szkoły?
Tak, i lepiej się skup, bo to jest to miejsce, gdzie masz iść, więc dawaj za mną, bo ja nie będę wiecznie czekać, dawaj.
O, dobra, to wiecie co, widzowie, ja tam wejdę, ale naprawdę muszę naprawdę uważać. I to jest szkoła w styl a Brainrot, czaicie to? Ej, ja nigdy czegoś takiego nie widziałem. Może tutaj będą jakieś brainroty się uczyć, czy coś takiego.
Lepiej wchodź do klasy, albo zaraz dostaniesz bana i zobaczysz.
Nie, ja tego nie chcę. Dobra, Sami, <laughs> hehe, dobra, to usiądę sobie w pierwszym miejscu w takiej ławeczce, żeby na wszystko ci odpowiadać. Może ci powiem, jakie brainroty są najlepsze.
Nie obchodzi mnie to, głupku, musisz teraz mi odpowiedzieć na pytanie, co to jest za strój tutaj na tym stole.
Serio? To jest ważne pytanie. No dobra, Sami, to odpowiem ci tak. To jest strój takiego ziomka o imieniu Sami, czyli najlepszego admina w całej grze, który daje najlepsze brainroty i wszystko może dać, tak.
No dobra, fajnie odpowiedziałeś, a co to jest za pudełeczko tutaj takie jedno? Czy coś ci się kojarzy z nim?
Ty, no tak, kojarzy mi się to z moją piosenką Dryń, dryń, jedzie coś, to jest paczka Luczek Shop, bo mam taką piosenkę i tam rozdawałem takie paczuszki.
Nie, fuj, co to jest za piosenka? Nie śpiewaj tego, bo dostaniesz zaraz kika i zobaczysz, tak, lepiej siadaj do pierwszego miejsca.
Nie, dobra widzowie, to ja muszę usiąść i sorry, nie będę już tego śpiewał, ale wy możecie wbić na pioseneczkę i ją zobaczyć. Dobra, Sami, to co? Jakie mam zrobić ostatnie zadanie, żeby to przejść?
Musisz mi powiedzieć po prostu, jaki brainrot jest najlepszy i lepiej powiedz dobrze.
O, widzowie, co ja mam odpowiedzieć? Samil jest takim ziomkiem i on ma swoje brainroty. Może po prostu mu powiem Los Spiderinis, tak? Czyli taki pająk, który wygląda jak ty widzisz, jak on wygląda?
Tak, dobrze odpowiedziałeś, przeszedłeś tą szkołę, teraz dostaniesz moce admina, możesz kliknąć to. Tylko lepiej się pospiesz, bo za chwilę zabiorę ci dostęp.
Nie, to ja nie chcę tracić dostępu. Czekajcie, widzowie, spróbuję sobie w tym momencie kliknąć to i wow, wszystko mam zrobione. Wystarczy, że kliknę ten napis odblokuj. Więc uwaga, teraz kliknę to i tak, zobaczcie, coś mi się załadowało. I nawet kolor tutaj tej zakładki zrobił się inny. Jak ją kliknę, to wow, zobaczcie, piszę tutaj komendy Samiego, a lista. Ja jestem, widzowie, jakiś zestresowany. Czekajcie, CMDS, czekajcie, ja spróbuję sobie to wpisać tutaj na górze, więc teraz tutaj sobie dam to CMDS i uwaga, wow, Włączyły mi się jakieś komendy pierwsze, które mogę robić. Ej, i mogę sobie normalnie odpalać tutaj jakieś tańce, ty! Dobra, to akurat jest fajne, ale ja bym chciał coś lepszego. Może aura 100 tysięcy, czuję się najlepszy. <laughs> Haha, widzicie to ty, to jest jednak dobre. A na dodatek mogę sobie zmieniać w ogóle chyba moje postacie. Wow, to jest akurat też fajne bardzo. I nawet jestem robakiem jakimś, fuj. Ja chcę coś bardziej adminowego. Może po prostu muszę kliknąć jeszcze raz to i sprawdzić coś innego. Ej, mam tutaj models do wpisania. Co mi to odblokuje? Ty, jestem ciekawy, więc tutaj wpiszę sobie, uwaga, models, tylko muszę to zrobić szybko, żeby ten admin nie zabrał mi dostępu. I wow, mam tutaj jakieś rzeczy do zrobienia. A czy, jeżeli sobie kliknę na przykład coś takiego, to czy doda mi to w grze? I wow, tak, dostałem jakieś dwie postacie. To jest Sami i ten drugi właściciel gry innej, gdzie oni się sprzeczają, więc to jest śmieszne, ty. A jeżeli sobie kliknę jeszcze raz, to mam tutaj S-Tools jakąś komendę i czekaj, co mi to zrobi, więc spróbuję sobie to wpisać, bo mam nadzieję, że to mi da jakąś nową super umiejętność. I czekajcie, ty, dostałem tutaj coś takiego do rączki, dzięki czemu mogę sobie na przykład zaznaczyć chyba, wow, jakąś bazę i chwilę, co ja mogę zrobić? Mogę ją przesunąć do góry. Czajcie, to są moce Samiego, on mi to dał w tym momencie. I chwilę, ty, czy ja mogę sobie na przykład tą bazę dać gdzieś bardzo wysoko? Ty, to by było mega śmieszne. Albo dam sobie ją nad moją bazę. Wow, tak, mogę sobie przewiększyć moją bazę. Czajcie to, ej, dzięki wielkie Sami. Nigdy nie wiedziałem, że będę mógł coś takiego zrobić. Tak, to wszystko dzięki twoim umiejętnościom. Czekajcie, ja kliknę sobie jeszcze raz, tutaj mam, o, spawn Luczek Brainrot i Pimpek Brainrot, czekaj. Czy ja naprawdę tutaj z linii mogę przywołać nowego jeszcze Brainrota, który będzie wyglądał jak ja? Czekajcie, spawn Luczek wpiszę sobie i chwilę, tak, zobaczcie, to jest mój Brainrot, czyli dlatego Sami to zrobił i tak to wygląda, tylko chwilę, ja nie mam kasy, żeby go zabrać. Nie no, ja nie mam aż takich umiejętności, jakie ma Sami, takie przeepickie, ale spróbuję sobie wziąć tego Brainrota, żeby chociaż go mieć u mnie w bazie i go nie stracić, bo ten Sami może mi zabrać tą umiejętność. A wpiszę sobie Brainrot Pipka jeszcze, więc czekajcie, tutaj na górze wpiszę sobie spawn Pimpek, żeby mieć i uwaga, czy mi wyleci Pimpek, błagam, żeby wyleciał i tak, czyli tak on to robi, ten Sami, aha, dzięki wielkie, dzięki tobie Sami będę mieć najlepsze Brainroty na świecie, jeżeli będę chciał je mieć. A na dodatek tam jest chyba jeszcze jedna komenda, czyli spawn Luczek Lucky Block. To czekajcie, wpiszę sobie spawn Luczek ludzki i uwaga, jeżeli to zrobię, to czy ja powinienem teraz dostać jakiegoś Lucky Blocka Luczka? Tak, to działa, widzicie to widzowie, to jest mój Lucky Block. To zrobił Sami specjalnie dla mnie. Dzięki wielkie, że w ogóle mam twoje umiejętności Sami. Ty, jeżeli wam to da kiedyś Sami, żebyście odblokowali, to róbcie to, bo inaczej nie będziecie mieli dostępu do tego. A czekajcie, co mi wyleci z mojego Lucky Blocka? Mam nadzieję, że coś dobrego, bo on kosztuje 500 milionów. Aha, dobra, otwieram go i błagam, niech mi wyleci coś mocnego. Tak, jakaś moja rzecz, to by było fajne ze sklepiku. I chwilę, aha, mój Brainrot. On zarabia w sumie dużo kasy, ale to jest bardzo mocne. I wiecie co, widzowie? O, coś słyszę. Jakiś dziwny dźwięk i nie, to mi zniknęło teraz po lewo. Tutaj widzicie to i Chwilę. Ja nie mam już tego urządzenia tutaj na dole, więc chyba te umiejętności mi się skończyły, ale przez chwilę je miałem i mogłem robić najlepsze rzeczy jak admin.